W odpowiedzi na wiele zapytań odnośnie napraw bezinwazyjnych, napraw elektromagnesami, przedstawię sam proces usuwania wgniecenia. Więc przykładamy dyszę. Ładnie. Tu jest jeszcze jedna. Pokażemy jeszcze raz. Przykładamy na sam środek i naciskamy. Proszę bardzo. Tak to ogólnie wygląda. Może pokażę jeszcze, jak wygląda sam sprzęt. Tak wygląda sprzęt. Jest to Denfix Machine numer 102. Nie polecam kupywać przed numerem 50, bo były wadliwe. Wiadomo, że kabel. Tu ogólnie są zaczepy do elementu, do karoserii. Tak wygląda ta cała dysza. Proszę bardzo. No i teraz to ściągamy i nie ma po prostu żadnego śladu. No, proszę bardzo.